W tym teście sprawdziliśmy dla Was nie tylko zużycie paliwa według komputera pokładowego, ale także o ile przekłamuje on rzeczywiste spalanie. Zatankowaliśmy w trasie dwa razy do pełna i porównaliśmy wynik obliczony pod drugim dystrybutorem z wynikiem wskazanym przez komputer pokładowy. Liczby widzicie na ekranie.
Teraz przyszła pora na klasyczny test spalania Renault Clio. Tempomat ustawiłem na dziewięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę, co na urządzeniu pomiarowym Q-Star daje równą dziewięćdziesiątkę. I po przejechaniu już czterech kilometrów średnie spalanie wynosi cztery i cztery. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy dziewięćdziesięciu wyniosło cztery litry. Tym razem tempomat ustawiony mamy na sto czterdzieści trzy kilometry na godzinę, co na urządzeniu pomiarowym Q-Star daje równą sto czterdzieści. Na obrotomierzu widzimy około trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt obrotów na minutę i na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi sześć i dziewięć, już siedem litrów. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy stu czterdziestu wyniosło siedem i jeden. Spalanie na zimnym silniku. Po pierwszym kilometrze trzynaście i pół. Po dwóch kilometrach dziesięć litrów i po trzech kilometrach dziewięć i dwa.